Hejka! Ogólnie dzisiaj będę pokazywać przepisy na słodkie rzeczy. Ogólnie posprzątam to i do Was wrócę. Okej, dobra, no to teraz wyciągamy potrzebne rzeczy. Ogólnie ja nie będę pokazywać twarzy, mam chociaż szesnaście lat, wiecie jak to jest. No dobra, mm, ogólnie z lodówki wyciągacie coś, co macie słodkiego. Ja ogólnie prawie nic, nie, nic nie mam, bo ogólnie wszystko poprosiłam teraz, żeby zaniósł do garażu. Bo wiecie, dobra, coś się wymyśli. Ogólnie będę dzisiaj odgrzewać zupę ogórkową. Więc nie, to, to. Tak na piętnaście minut. Ogólnie jest taka godzina, więc wiecie. Dobrze, no to teraz wyciągamy dwie miski, bo dla mojej babci też, jakby pokażę wam moją babcię. Siedzi tam w pokoju się. I ogólnie dwie. Te. Dwie, no już widzimy się, jak wyciągnę. Ogólnie już. Ogólnie dobra. Teraz wyciągnę jakby łyżkę. To jest... A babcia ma taką. Dobra. I wyjmę jeszcze do nalewania zupy. Okej. Okay. Ogólnie będę gotować różne rzeczy, jak wiecie, no. Okej, no to widzimy się, jak już woda, znaczy jak już to będzie zagotowane. Ogólnie minęła, ogólnie minęło piętnaście minut, jest już dwunasta piętnaście, ale ogólnie musiałam ją przerzucić na inny gaz, bo strasznie za dużo się gotowało i musiałam niestety ten, yy, no i gotuję jeszcze po prostu to raz, bo jak to wiecie, to po prostu no, ja tak nie lubię, ale wiecie jak to jest.